Spotkanie z dziećmi to jest promocja piłki ręcznej, ale przede wszystkim promocja Mistrzostw Świata, które są organizowane u nas w kraju. A dzieci, oczywiście dzieci to jest przyszłość nie tylko piłki ręcznej, ale nas, więc stawiamy głównie na młodzież.
Gdzie się widzimy w szkole, widzimy się z dziećmi, które trenują piłkę ręczną, spotykamy się z ambasadorami piłki ręcznej, promują zdrowy tryb życia. I to jest najważniejsze, żeby pokazywać, że warto ćwiczyć, że warto działać, że warto uprawiać sport, bo potem za tym idzie sukces.
Bardzo fajna akcja właśnie w takich momentach, gdzie dzieci mogą się uczyć od najlepszych, od Sławka Szmala, od pani Iwony. To naprawdę daje taki zastrzyk energii i chęci do dalszego trenowania, że takie akcje są bardzo potrzebne i oby takich akcji było jak najwięcej.
Jak najbardziej tego typu wydarzenia przyciągają mieszkańców naszego regionu, mieszkańców Polski, mieszkańców Europy, ale i świata. Doskonałe wydarzenie, które pokazuje, jak ważną rolę do tego typu przedsięwzięć sportowych, kultury fizycznej przywiązuje województwo śląskie.
Mistrzostwa Świata w piłce ręcznej zaczynają się 11, więc już za kilka dni. Mecz finałowy w Szwecji. No a tutaj zgromadzona grupa dzieciaków, myślę, że z rodzicami zawita, przynajmniej przed telewizory, jak nie osobiście do Spodka.
Na pewno ta chęć nauki, chęć uprawiania tego sportu będzie zdecydowanie większa i miejmy nadzieję, że jedna, dwie osoby z tego grona, które dzisiaj tutaj na terenie szkoły są, gdzieś na najwyższym poziomie rozgrywkowym, a miejmy nadzieję reprezentacji Polski, grać będą.